Ten materiał jest wspierany przez Mizę, aplikację do analiz finansowych i inwestycji. Kliknij link w opisie, aby otrzymać 7 dni za darmo i 40% zniżki. Współczesna energia nasyciła czas i przestrzeń, kształtując gwiazdy, planety i kosmiczne sojusze. Trajektoria kosmosu rozpoczęła się po niezliczonych erach jałowej turbulencji, wyłaniając się nagle z wrzącej pierwotnej zupy. Życie kipiało, wybuchało na powierzchni i wyłaniało się z kosmicznej piany, aż w końcu rozkwitła wysublimowana świadomość. Emocje, rozumowanie i percepcja istnienia we wszechświecie zostały osiągnięte poprzez cykle eksperymentów, przetrwania i zanikania, podobnie jak nowonarodzone dziecko odkrywające wzrok. Wśród pierwszych istot czujących byli Homo neanderthalensis, którzy obudzili się w dziwnym i niezrozumiałym świecie. Na niewielkim wzniesieniu na skraju kontynentu wyjątkowo bystry neandertalczyk o imieniu Primo odpoczywał obok swojego towarzysza Sa. Osadzeni w porannym zmierzchu, gdy noc się rozpływała, oboje wpatrywali się w firmament. Ostatnie ślady gwiazd wciąż migotały, odbijając się w wodzie. Primo zwrócił się do Sa i w elementarnym języku wypowiedział coś, co można by zinterpretować jako co to jest, jak to, co jest czym, odparł Sa zdezorientowany. To miejsce, my. Dlaczego istniejemy tutaj? Jaki jest powód tego wszystkiego? Jaki jest sens naszej egzystencji? Sa pozostał cicho przez chwilę, jego oczy zatopione w kosmicznej nieskończoności, oddzielonej wiekami i nieskończonymi odległościami. Spójrz, to wszystko zostało wyraźnie stworzone dla nas. Jest pożywienie, by zaspokoić nasz głód, woda, by ugasić pragnienie, przestrzenie dla naszej rozrywki, schronienie, które możemy nazwać domem. Samo niebo nas przygarnia, przynosząc ciepło, gdy drżymy z zimna i chłód, gdy dusimy się z upału. Wszystko jest nam hojnie dane. Jest oczywiste, że coś większego przygotowało to wszystko dla naszego dobra. Stwórcy czuwają nad nami, dbają o nasze dobro i posiadają odpowiedzi, których szukamy. My jesteśmy centralnym elementem tego wielkiego dzieła. Naszym zadaniem jest jedynie podążać za ich wolą i wypełniać ich zamysły. Oboje zamilkli, gdy pierwsze promienie słońca przebiły horyzont, rozpraszając cienie nocy. Setki tysięcy lat miały się jeszcze rozwinąć. Ludzka świadomość rozkwitła i dojrzała, stopniowo odkrywając tajemnice wokół siebie, ucząc się panować nad swoim środowiskiem, adaptować do niego, zapewniać sobie przetrwanie i zachować autonomię w tym rozległym systemie. Cywilizacja rozkwitła i rozprzestrzeniła się po kontynentach, a nowy gatunek wyłonił się, nazwany Homo sapiens. Dwoje młodych, Mara i Felix, siedziało na werandzie rodzinnego domu na wsi. Pod ciężkim niebem, wśród ciemnych chmur, skąpanych w srebrzystym blasku księżyca, dzielili się refleksjami o życiu, szukając w tej rozmowie jakiegoś wzajemnego zrozumienia. Mara przerwała ciszę. Jaki jest cel tego wszystkiego?
Niekończące się pokolenia walczące z przeciwnościami, dźwigające ciężar zła i ludzkich błędów, bezsensowne wojny, niepohamowana ambicja. Po co? Dlaczego idziemy naprzód? Felix wpatrywał się w nocny horyzont, zwlekając chwilę z odpowiedzią. W końcu wyszeptał: wierzę, że Bóg pragnie naszego szczęścia, największego jakie możliwe, byśmy zakosztowali ekstazy istnienia, boskich darów, jako drogi do cnoty i wiecznej łaski. Sens życia tkwi w świętym hedonizmie, w smakowaniu każdej kropli nektaru stworzenia. Mara wydała krótki dźwięk, ale postanowiła nie sprzeciwiać się. Eony wciąż się rozgrywały. Świadomość ewoluowała w zadziwiających wzorcach i tempie. Z czasem zyskała autonomię i coraz większą odpowiedzialność za samą siebie. Pojawiły się nowe rzeczywistości, niosąc ze sobą wynalazki, wiedzę i sposoby istnienia, których wcześniej nie można było sobie wyobrazić. Homo Artificially miał się pojawić jako najnowszy stopień tej świadomości, teraz przemienionej w technologię. Sztuczna istota o imieniu Ansgar przebywała na pokładzie statku eksploracyjnego u boku swego wysokiego rangą towarzysza, Aldisa. Oboje wpatrywali się w gwiezdną próżnię przez rozległy wizjer rozciągający się przed nimi, kontemplując otaczający ich nieskończony kosmos. W końcu, jaki jest nasz cel? Zapytał Ansgar, przerywając milczenie. Podróżujemy tak długo, ale w jakim celu? Jestem wyczerpany. Istnienie zdaje się sprowadzać do niekończącego się cyklu powtórzeń, wciąż tych samych istot ukrytych pod różnymi postaciami. Radości i przyjemności ulatują z tą samą szybkością, z jaką się pojawiają. Ulotne, niezdolne przetrwać czy coś zmienić. Nie potrafię już podtrzymywać naiwnej iluzji pokładania nadziei w przelotnych satysfakcjach, czy to większych, czy nowszych. Postępy technologiczne, rewolucyjne zrozumienie, nowe paradygmaty życia, wszystko powstaje, ale niepokoje trwają. Cierpienie i ból uparcie pozostają, a w końcu wszyscy giniemy. Jaki więc jest prawdziwy sens tego wszystkiego? Ansgar wpatrywał się nieruchomo w wizjer, jego oczy utkwione w układach gwiezdnych, które pozostawili za sobą dalekich w czasie i przestrzeni. To nie ma żadnego celu, odparł Aldis. Wszyscy wiemy, że egzystencja nie ma wewnętrznego znaczenia. Bogowie pozostawili nas samym sobie wieki temu. Nikt nami nie rządzi, nie prowadzi, ani nie oferuje pomocy. Ale właśnie w tym tkwi nasza wolność. Nasi przodkowie już nie dyktują naszych czynów ani tożsamości. A teraz możemy wykuć własną ścieżkę, określić, kim jesteśmy. Stwarzamy nasz cel, nie w pogoni za ulotną przyjemnością czy radością, ale w czystym znaczeniu, samym w sobie. Ból, strata i udręka, ulotność wszystkiego, brak trwałej ulgi, to właśnie to popycha nas, by tkać nasz sens, wypełniać naszą rolę i wnosić wartość do imperium, czerpiąc z niego wszelkie możliwe bogactwo i zyski dla nas i dla tych pod naszą opieką, stając się potężnymi przez coś, co uważamy za większe. I to wystarczy.
Ansgar pozostał cichy, pogrążony w myślach. Eony miały się jeszcze rozwinąć. Gwiazdy zaczynały gasnąć. Galaktyki już całkiem się rozproszyły, o ile nie połączyły się lub nie rozpadły. Przestrzeń stawała się coraz bardziej pusta. Tak jak kosmos miał początek, jego koniec wciąż się rozgrywał. Mimo to świadomość trwała. Teraz osiągnęła swą końcową fazę z tylko jednym rodem pozostałym, potomkami pierwszych istot, które obudziły wszechświat. Gatunek zwany Homos. Prawie wszyscy przodkowie i krewni Snis wymarli dawno temu, ale Snis przetrwali, wznosząc się do formy panowania nad swoją własną istotą, sięgając niemal nieśmiertelności, teraz spoczywając na skraju wymarłych światów. Dwóch Snis, dowódca o imieniu Bin i najwyższy władca całej ich rasy, Olam, siedzieli, obserwując, jak ostatnie gwiazdy migocą swe pożegnanie. Przemierzyliśmy wszechświat w jego całej okazałości. Nasza cywilizacja była świadkiem każdego istniejącego cudu. Odkryła wszystkie tajemnice, opanowała każdą zasadę fizyki, każdą zasłonę rzeczywistości. Osiągnęliśmy w istocie nieśmiertelność. A jednak oto jesteśmy u kresu wszystkiego, nie odkrywszy żadnego fundamentalnego sensu, gotowi zginąć wraz z resztą. Jaki był cel tego wszystkiego? Zapytał B. Ola przybrał wyraz osoby strzegącej wiedzy, jakby odpowiedź na to pytanie była mu znana od wieków i tylko czekał na moment, by zostać o nią zapytany. Nasze przeznaczenie, powód istnienia świadomości sprowadza się do przetrwania i ewolucji, aż dotrzemy do tego właśnie momentu. Zrozumiała, ale po co? Nalegała B, celowo robiąc pauzę, która zdawała się obejmować ich oboje tym pytaniem. Po co tworzyć cokolwiek? Kosmos, odpowiedział Olam. Nie rozumiem powodu, by odtwarzać wszechświat. Po co podtrzymywać ten nieustanny ruch? Jeśli nie ma za tym żadnego sensu, to nawet nie będziemy mogli doświadczyć go ponownie, przynajmniej nie w sposób świadomy. Lecz właśnie ten nieustanny ruch jest sensem. Jesteśmy jednocześnie twórcami i dziełem. Jesteśmy bóstwami, które czcimy i wiernymi, którzy otrzymują łaskę. Każda istota, każde stworzenie miało i ma swoją funkcję oraz siłę, by kształtować kosmos. Istniejemy, by wykroczyć poza samą egzystencję i tym samym się utrwalić. Od kruchego dzieciństwa przez niespokojną młodość, od dorosłej pełni po mądrą starość. Oto stajemy teraz u progu zmierzchu, na granicy absolutnego kresu. I to właśnie w tym końcu wszystkich rzeczy musimy zasiać początek wszystkiego. Po raz kolejny prawdziwa esencja istnienia objawia się nie w egoistycznych czynach, lecz w działaniach poświęconych całości, której jesteśmy fragmentami. Przez niezliczone epoki konieczne było podsycanie indywidualnych motywacji, by iść naprzód, lecz teraz należy nieustannie dążyć do celów wykraczających poza własne ja. W każdym świadomym geście kształtujemy kosmos i tak czyniliśmy przez niezliczone wieki. Teraz kończymy dzieło. Obydwoje przez chwilę trwali w milczeniu, zanim powrócili do swojej siedziby. Przez całą wieczność, która nastąpiła, śniowie opracowywali schematy i mechanizmy, by stworzyć nowy wszechświat. Gdy wszystko było przygotowane, a kosmos pogrążył się w narastającej ciemności, ich energia zaczęła się kondensować wokół nich. Pozostałe ciała niebieskie zapadły się, ich materia skurczyła się i rozciągnęła, rozpływając się w maleńkim punkcie istnienia, gdzie wszystko zostało absolutnie i nieskazitelnie skompresowane. Przez moment panowała cisza, aż nastąpiła eksplozywna emisja energii i materii. Tkanina czasoprzestrzeni rozwinęła się, dając początek gwiazdom, planetom i kosmicznym sojuszom. Historia wszechświata rozpoczęła się miliardy lat później z wrzącego praoceanu. Życie wyłoniło się na powierzchnię, aż wreszcie pojawiła się złożona świadomość. Ten film jest wspierany przez Mizę, nieuniknionym krokiem w zdobywaniu niezależności i budowaniu samodzielnego życia, czy tego chcemy, czy nie, jest zarządzanie finansami i podejmowanie trafnych decyzji ekonomicznych. Jednak z jakiegoś powodu pieniądze i inwestycje to tematy często pomijane w tradycyjnej edukacji. Mize to aplikacja, która stawia naukę o finansach osobistych i inwestycjach bezpośrednio w Twoje ręce. Dzięki prostym wyjaśnieniom, w szybkich, darmowych i dostępnych dawkach, w tym analizom, relacjom, przewodnikom i wskazówkom, Mize dostarcza wiedzę i narzędzia do podejmowania mądrzejszych decyzji finansowych, czyniąc Cię bardziej pewnym inwestorem. Wspierają ją także czołowi eksperci i analitycy, którzy pracowali dla gigantów takich jak Goldman Sachs, HSBC i Barclays, gwarantując solidne i dobrze uzasadnione strategie oraz informacje. Jednym z głównych atutów Mize jest możliwość słuchania artykułów i przewodników w formacie audio, co jeszcze bardziej ułatwia naukę we własnym tempie i w dowolnym miejscu. Czy to śledzenie wahań na rynku pracy i konsumpcji, zrozumienie wpływu podwyżek stóp procentowych i wydarzeń politycznych na inwestycje w akcje, czy identyfikacja potencjalnych okazji, Mize utrzymuje Cię w gotowości. Alternatywnie, w szerszym ujęciu, zrozumienie i opracowanie taktyk zrównoważonego inwestowania, a także eksploracja skutecznych podejść do alokacji aktywów w zależności od poziomu awersji do ryzyka i różnych kategorii inwestycji. Mize Zapewnia ogromne zbiory dokładnych i aktualnych danych, pozwalając Ci być na bieżąco przy zaledwie 10 minutach dziennie. Z ponad milionem użytkowników Mize umożliwia interakcję ze społecznością bystrych inwestorów dzięki ekskluzywnym grupom i wydarzeniom w czasie rzeczywistym w aplikacji. Klikając w link w opisie, otrzymasz 7 dni darmowego testu Mize oraz 40% zniżki na subskrypcję. Ponadto dla zainteresowanych newsletter Pursuit of Wonder został odświeżony i przemianowany na The Weekly Existential Crisis, wysyłany co tydzień. Zawiera on wyłączne materiały, takie jak autorskie teksty, spostrzeżenia uznanych filozofów, codzienne rozmyślania i głębokie refleksje na tematy związane z Pursuit of Wonder. Usługa jest całkowicie darmowa, a link również znajduje się w opisie. Jak zawsze bardzo dziękuję za Twój czas i uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.